Marko, Meszek, a dzisiaj gramy w Uboata. W poprzednim odcinku tu tłumaczyłem, jak włączyć ten tryb pierwszoosobowy, ale też i znaleźliśmy konwój. No i tego mi się nie podoba sytuacja ogólnie z torpedami. Dopiero... Dobra, czwórkę, dobra. Powinno nam się udać to namierzyć, zanim oni nas wykryją, bo zamierzam strzelić pomiędzy te dwa okręty. Czekaj, jest raz, dwa, trzy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Spory konwój. Później może uda nam się później zaatakować ten konwój, czyli musimy tylko maksymalny speed i dorwać ten konwój. Chociaż nie jest pewien, czy to będzie takiego, ale raczej będziemy szukać dalej. Tu będziemy próbować. Dobra, jedziemy. Dobra, chyba... Piątku uzbroiłeś? Dobra, uzbrojona, dobra. Czekamy. Jeszcze nie. Namierzamy kolejny cel.
Torpedo, Torpedo, ausrichten.
Tankowiec. Drugi cel. Zobaczmy, czy mamy więcej tankowców. Tu mamy taki. Szwed. O, już jest zaznaczone czerwono, czyli jest... O tak, to uda nam się chyba zapełnić. Wiecie, co to oznacza, nie? Mamy zdobyć do zniszczenia, nie? Tylko że to coś używa chyba sonaru, nie? Używa sonaru? Przecież to nie ma bomb. To jest krążownik ciężki. To ciężki krążownik i nie posiada bomb. Ciuteczkę bez sensu. I dlaczego to jest jeden karabin? Można powiedzieć, jak to chodzi. A szkoda, że ten rząd się troszeczkę wydłużony. What the fuck? A nie, woda nim... O, chyba jest uszkodzony. Ma przechył na dziób. Albo się zbagował. Może on się później unormuje, dobra, nieważne. Dobra. Jeszcze nie atakujemy, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, teraz.
Torpedo ausrichten.
Wywalamy tą.
Rohr 5. Bewässern.
Zaraz wyrzutnię pierwszą.
Rohr 5 bewässert.
Dobra, gotowe do wystrzału. Pal!
Los!
Poszła.
Torpedokurs berechnen.
Zaraz wyrzutnię numer 1.
Rohr 1. Bewässern.
Będzie odpowiedni dystans.
Rohr 1 bewässert.
Pal!
Los!
Wyszła.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag. Herr Kaleu?
Przygotować reload.
Jawohl, Herr Kaleu. 30 Sekunden.
Ładować!
Legen Sie den Kurs an.
Przyspieszyć.
Schneller, schneller!
One lada chwilę uderzą.
20 Sekunden.
One lada chwilę uderzą w cele. Wyznaczone przez nas.
10 Sekunden bis Einschlag.
Uderzą synchronicznie. Ta uderzy jako pierwsza. Dostał!
Schwere Schäden am Rumpf.
Będzie trzeba skorygować to trafienie. Ja nie mogę też odpuszczać teraz. Ten ma dość. Ten się pali. Ja nie wiem, jak z tym dupkiem tutaj. Bo nie dostał trafienia poważnie. Wiecie to? No to był inny dzwon był. Ale zaczęło się piekło. Piekło pod wodą. Nie, raczej będzie płynął dalej. Jak później go skończę. Mamy tę piątkę? Nie. Ładuje się te 5, więc wystrzelimy w jego kierunku. Więc od razu nakażę mu uzbrojenie tej torpedy. Dobra, namierzamy kolejny cel. Utrzymać namiar. Stały namiar.
Torpedokurs berechnen. Torpedo ausrichten.
Ten się pali jak...
Jak ognisko, więc... To ja wiem, że on padnie. No, schodzi to. Schodzi te HP jak pojebane. Jedynka. Wykrywa nas? Nie, on jeszcze nie ma szans nas wykryć jeszcze. Z takiej odległości. To jest niemożliwe. Dobra. Szwed idzie na dno. Tak. Szwed idzie na dno. Poważne uszkodzenia. Idzie na dno. Opuścili go. Idzie na dno. Leci na dno. Zatopiony. Poszedł. Stracił wyporność. Jakby to słychać jak bąble. Ktoś nie wiedział, ale nie ma trzeszczenia. A wszyscy się widzę uratowali z tego okrętu.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ale musimy go rozwalić, to jest konieczne. To nie będzie takie łatwe, bo muszę...
Rohr 5 geladen.
Czy on właśnie wysiadł, silniki wysiadły? Nie, nie wysiadł silników. Dobra, nie chcę, przeładuję. Bo nie. Ile to ma? Ledwo kilka procent, dobra. Uwzględnij tę piątkę, już! Dobra. Ustawiam się, już ustawiam się do zlotu.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Jeszcze nie, jeszcze nie. To jest odpowiednia chwila dla nas.
Rohr 4, bewässern.
T3. Gotowa do strzału. Pal.
Rohr 4 fertig.
Los!
Zwlot.
Legen Sie den Kurs an.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Czwórka.
Torpedokurs berechnen.
Dostanie.
30 Sekunden.
Z pewności on dostanie.
20 Sekunden.
Leci. Błagam, nie. No nie, znowu ta chujowa torpeda. Ach. Znowu jest zagrożeniem. Ach, znowu zapomniałem przełączyć tryby. Ach, kurde.
Schneller, schneller!
Musimy przyspieszyć niestety. Lub się zanurzyć. Kurde. Kurde, no. Znowu zapomniałem przełączyć tryby.
20 Meter.
Dostał! Trudno. To mi wykryci, trudno. Spanikowałem niestety. Niestety spanikowałem.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Niestety musiałem. Spanikowałem niestety. Dostałem paniki. Dobra, jednak dostał, ale niestety... Ja niestety zostałem wykryty. Bo spanikowałem.
30.
Niestety, jak widzę, że to mi nie idzie.
Kapitän?
No dobra, spokojnie. Te niszczyciele jeszcze są hen daleko za mną.
Auf Seerohrtiefe.
Znaczy on go namierzony ciągle. Ten statek musi zgasić silniki. Ja mogę go rozwalić. On musi zgasić silniki. Bo inaczej to pójdzie w niego. A nie. Dobra, odpalamy. Tylko to trzeba idealnie trafić.
Bewässern!
Dobra, na razie jest dobrze. Tylko to musi idealnie w niego pójść. Nie muszę iść. Ach, nic.
Rohr 3 bewässert.
No nie gadaj, że on silników nie zgasił. Ach, kurde. No chociaż może zatonąć, nie? Spore prawdopodobieństwo. Średnia prędkość. Wywalić ten bawik w ogóle? Tak, wyrzuciliśmy ten bawik.
Rohr 1 geladen.
Pal! Damy więcej. Tak, 900 metrów.
Los!
Z dużym zapasem dam. Z dużym zapasem. Metrowym. Ech, on jeszcze pracuje, ten chuj.
Der Torpedo ist auf halbem Weg zum Ziel.
Nie zesza z drogi.
40 Sekunden.
Trafiony, podpalony. Na pożar. Więc wybuchnie. Bo poszedł na dno! Ten tankowiec już nikomu się nie przyda. Kolejne cenne trafienie.
Herr Kaleun, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
O, idź na dno. No tu oni giną na miejscu tankowcu. Tankowiec wybuchł spektakularnie i wszyscy giną na miejscu. Wow. I na taki wybuch chyba się liczyłem. Tankowców. Dobra, on ma już dość. Ten już siadł na pysk.
Kurs auf diese Koordinaten.
Yeah, siadł! Ale mamy kolejne zagrożenie. Nie wystrzelę mu torped, bo jest zagrożenie w postaci drugiego okrętu.
Torpedokurs berechnen.
Chociaż mogę użyć pełnego gazu i spróbować uciec.
Rohr 4 geladen.
Chyba nawet to spróbuję nawet zrobić. To nie jest łatwe, bo to trzeba się idealnie do niego ustawić. Dobra. Nie, to będzie za duże ryzyko będzie.
Rohr 3 geladen.
Tak, potrzebuję diesli, żeby go dogonić, bo torpeda pójdzie w jego stronę.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Takiego tego Kanadyjczyka. Znaczy mogę próbować się ustawić tyłem i wyjebać gnoja.
Kurs auf diese Koordinaten setzen. Torpedo ausrichten.
Ale to nie będzie łatwe, bo torpeda pójdzie w niego, a nie... Dobra. Wystarczy, wystarczy.
Rohr 5. Bewässern.
I teraz miejmy nadzieję, że ona trafi, tak? Bo może też nie trafić.
Rohr 5 bewässert.
Zagrożenie mamy. To jest nasze pierwsze zagrożenie. Proszę, proszę, co my tu mamy?
Torpedokurs berechnen.
Ocenić cel. Ogoń.
Los!
Zobaczymy, w całą pójdzie. Ta torpeda.
Der Aal ging daneben, Herr Kaleu.
Tak jak myślałem. Tak jak myślałem, że pójdzie w niego.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ale to też nie jest głupi pomysł, bo tak to też użyjemy tylko dwóch torped w jego kierunku.
Torpedo ausrichten.
Dawaj, dorwij gnojka, dawaj. Dawaj, do żniwa tachy. Jest uszkodzony. Będę mierzyła jego śluby. Dawaj, do żniwa tachy. Do żni. O, traf w niego, dawaj. Traf w niego. To też jest cena zdobycz. Dawaj, lecisz. I trafia prościutko w...
Feindliches Schiff wurde
Dobra, jedno trafienie potwierdzone. Odpalić kolejne dwie.
Rohr 3. Bewässern.
T2 i T3.
Rohr 4. Bewässern.
I wykonać zwrot.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Bo nas rozwali ten krążownik.
Rohr 3 bewässert.
Los!
To nie będzie proste.
Legen Sie den Kurs an.
Bo muszę niestety płynąć na jedynce.
40 Sekunden Schiffsschrauben, Herr Kaleu. 30 Sekunden.
Już nie ma szans.
20 Sekunden.
Trafią go te dwie nasze torpedy. Las.
Schwere Schäden am Rumpf.
Będzie druga. Druga chybiła? Tak, druga chybiła niestety, no trudno. Ale to też wystarczy.
Pali się cały pokład. Został trafiony poważnie. No, dostał za kotłownią. Kotłownia jest tu, gdzie są kominy. A więc pójdzie na dno. Nie wiemy jak szybko. Ale wiem, że on już tego nie zagasi.
Legen Sie den Kurs an.
Dobra, zawracaj.
Rohr 3 geladen.
Ja nie trafię w niego, nie ma szans.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba. O, dobra.
Tauchen auf 50.
Gotowe zejście. W dół! Musimy zejść w torpedzie z logi. No dawaj! Schodzimy! 20 metrów. 20 metrów to jest nasze minimum.
20 Meter.
Padł. Idzie na dno. Tłum rozwalony. Yeah! Dobra.
Legen Sie den Kurs an.
Cały komuś się kotota nie rozproszył.
30.
Wynurzenie na pysk opolą.
Auf Zero-Tiefe gehen.
Trochę jest kamile się stał, bo te wszystkie okręty się porozpraszały. Ten chyba się zatrzymał wrażenia. Wiadomo, utrata wojskowego okrętu typu...
Zero Tiefe.
Bez bawika będzie ciężko. Bo mam 99. Jestem wkurwienie jak chuj.
Herr Kaleu.
Wywalić dalszy bawik, dawać. Jest. No jestem ciągle wykryty, bo oni są rozjuszeni. Bardzo mocno, mimo że nie płynę maksymalną prędkością.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Rohr 4 geladen.
Kurde, mamy wszystko do przeładowania. Ten spierda.
Kurs auf diese Koordinaten.
No nie, ta torpeda musi zgasnąć. Już znowu jej zejść z drogi.
20. Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
Kolejny słychać cel. No wiadomo, słychać jak strzelam te jebańce.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Damy troszeczkę więcej gazu, bo mamy oczywiście tylko kilkanaście.
Kurs setzen.
30.
Miałeś utrzymać mi 20 metrów. 20 metrów, nie więcej. Tak, jeszcze ładuję te torpedy.
Tak sporo dobrze tu poszło.
Legen Sie den Kurs an.
20 Meter.
Dobra, wolniej dawaj, 3/4. Standard. Ładuj.
Kurs auf diese Koordinaten setzen.
Ładuj. Ładuj ostatni procent. Dobra, wynurzenie robimy. Taktyczne.
Auf Seerohrtiefe gehen.
Prędkość 1.
Auf Seerohrtiefe.
Na peryskopową. Już! Stop. Lecił do tyłu.
Schneller, schneller!
Zu Befehl.
Ster 0. Letko do tyłu.
Herr Kaleu, ich habe eine große Gruppe von Schiffen festgestellt. Vermutlich ein Geleitzug.
Pięknie. Pięknie, kurde. Ładny ten konwój poszedł do sypkę. Zostały im chyba może... Jeden nieuruchomiony tam stoi, pamiętam. Jeden stoi, więc ja go sobie punktuję. Patrzcie. Dwa, okej, to jest oczywiście ten jeden. Niszczyliśmy jeden statek, jeden uszkodziliśmy, dwa zaraz uszkodzony, więc naprawdę zostało im chyba tak gdzieś. Raz, dwa, trzy, cztery. Może cztery. Może jeden nam uciekł, nieważne. Teraz
Torpedokurs berechnen.
odpalić kolejną torpedę T3.
Rohr 2, bewässern!
A nie, jeszcze ją uzbroję, poczekajmy. Niech ją uzbroi. Bo jak będą problemy, to będzie problem. Dobra, damy jedyneczkę, teraz jedynka.
Schneller, schneller!
I letko odbić.
Legen Sie den Kurs an.
Leciuteńko odbić. Leciuteńko, leciuteńko. Odpalić.
Rohr 4, bewässern!
Nie, nie T5. T5 będzie na dobicie.
Rohr 3, bewässern!
Dobrze, daj troszeczkę więcej tych metrów.
Rohr 3 bewässert.
Kurczę, nie mogę te odpalić, bo oni teraz są w innym kącie.
Legen Sie den Kurs an.
Teraz!
Rohr 2, bewässern!
Widzę, że użyję na razie bez fartu. Bo teraz on zmienia kąt.
Rohr 2 fertig.
Pul!
Los! Kurs setzen.
Gonimy ich. Dobra, namierzyć, utrzymać kontakt z tym okrętem.
Torpedokurs berechnen.
Bo nie, ponamierzajmy wszystko.
40 Sekunden bis Torpedoeinschlag.
Torpedokurs berechnen.
Leci. Mam nadzieję, że dostanie, bo...
30 Sekunden.
Leci. Leci.
A po tym odcinku na ten konwój chyba chyba dwa odcinki.
20 Sekunden.
Dobra, dostanie. Nie ma co nawet gadać. On dostanie. Dostanie tutaj.
10 Sekunden bis Einschlag.
W kotłowni lub za kotłownią. Lub wał napędowy. 3, 2, 1, BUM! Bum! Pięknie dostał. Pięknie.
Schwere Schäden am Rumpf.
Dobra, to będzie końcówka. Dobra. Pięknie chłop dostał. Postu, lepiej się nie dało. Dobra. Zwrot.
Legen Sie den Kurs an.
Pełny gaz.
Schneller, schneller!
Pełny gaz. Musimy utrzymać namiary. Jak tu mam namiary? To jeszcze trochę potrwa. Pięknie chłop dostał. Naprawdę, te okręty pięknie robimy. Chyba chłop ma już taki przechył, że ja pierdziulę. Opuszczałem go. Chyba. Jeżeli nawet nie zatonie. Dobra, ogień przeskoczył na kiosk. Czy na budowówkę. Dobra, idzie. Idzie na dno. Poszedł. No i do widzenia, proszę bardzo. I hop. Idziemy pod wodę. No dawaj. Szkoda, że nie ma tych bombli, że na przykład. A nie ma tych bomberków, to jak są na przykład jest w Hunterze. Dobra. Ale jeśli mi się uda dobić ten konwój całkowicie, subskrybujcie, lajkujcie. No cześć!